Tour de Pologne ponownie zagościł w Kielcach. W sobotę 30 lipca peleton wyruszył na trasę pierwszego etapu z metą w Lublinie. Honorowym starterem 79. Narodowego Wyścigu był prezydent Kielc Bogdan Wenta, a mieszkańcy Kielc tłumnie przybyli na rynek i mocno dopingowali kolarzy. Dzień wcześniej tłumy kibiców wzięły udział w prezentacji drużyn, które biorą udział w 79. Tour de Pologne. Co to był za piątek?
Cieszę się, że startujemy w Kielcach, że będziemy mogli przy okazji Tour de Pologne promować tak piękne miasto, jakim są Kielce, pokazać to na cały świat, bo przecież ten sygnał, który tu wyprodukowano, nawet w tej prezentacji trafia do ponad 100 państw na całym świecie, czyli jest to fantastyczna promocja miasta, regionu, no i cieszymy się, że możemy wspólnie razem organizować tegoroczny Tour de Pologne. Ten wyścig ma już taką opinię, że wiadomo, jak są te wielkie tury, no to są bardzo takimi wyścigami zamkniętymi dla najlepszych górali, prawda? Jak nie jeździsz po górach, to nigdy nie wygrasz Tour de France czy Giro d'Italia. Musisz jeździć świetnie po wielkich górach. Musisz być odpowiednio lekki, żeby tam pod te góry wjeżdżać. Natomiast Tour de Pologne już pokazał od lat, że to jest taki wyścig bardzo otwarty, że też są kolarze, którzy startują tutaj jeszcze nie mając wielkiego nazwiska, tak jak to był Contador, Alberto, jak był Peter Sagan, tak, i wielu, wielu innych, całą można listę wymieniać tych zawodników i dlatego tak chętnie przyjeżdżają do Polski, żeby się ścigać, a jak taki wyścig jest otwarty, no to jest prawdziwe ściganie. To nie jest tak, że czarujemy się, gdzieś tam coś kalkulujemy, po prostu jest piękne ściganie i tego i sobie, i wam życzę.
Mottem tegorocznej edycji Tour de Pologne jest hasło „Wyścig dla pokoju”. To wyraz solidarności z walczącą Ukrainą.
Chcemy przez tą imprezę zakomunikować, pokazać wszystkim, co się dzieje u nas za wschodnią granicą, żebyśmy nie zapominali. A są przedstawiciele tutaj prawie 50 państw, jest wyścig, transmisja idzie do ponad 100 właśnie, jak powiedziałem, państw na całym świecie. Jest bardzo dobra okazja, żeby też o tym mówić przy okazji wydarzenia sportowego.
Partnerami pierwszego etapu wyścigu byli Miasto Kielce, Urząd Marszałkowski oraz Targi Kielce. Tour de Pologne to znakomita okazja do pokazania piękna stolicy regionu i Gór Świętokrzyskich.
Impreza, która jest wpisana w Światowej Organizacji Kolarskiej jako też impreza podstawowa, bo mówimy Tour de France, Giro d'Italia, mówimy o Vuelta a España, oczywiście Mistrzostwa Świata, ale Tour de Pologne jest też cyklicznym wyścigiem, który już 79 będzie. Oczywiście dzisiaj zaczyna się w Kielcach, więc myślę, że bardzo istotna promocja miasta, ponieważ Tour de Pologne jest też taką bramą dla wielu kolarzy, którzy powiedzmy nawet zaczynali na Tour de Pologne, a potem w tych wielkich wyścigach zaczęli odgrywać poważną rolę lub nawet zdobywać pierwsze miejsca.
Prezentacja ekip na kieleckim rynku była również okazją do podziękowań dla organizatorów i partnerów wydarzenia. Specjalne słowa podziękowania trafiły do Włodzimierza Reznera, dziennikarza sportowego, który jest częścią historii wyścigu i skarbnicą ciekawostek.
Olbrzymie wydarzenie, Tour de Pologne, 79. Ja chyba ponad 40 wyścigów przejechałem.
Z Czesiem Langiem mogę powiedzieć, że jesteśmy bardzo zaprzyjaźnieni, bo przecież on tu w 1988 roku był naszym gościem serdecznym, przygotowywał się do ostatniego swojego Giro d'Italia. Potem zawiązaliśmy najpiękniejszą chyba akcję ogólnopolską, no to prawie już 35 lat upłynęło, rowerem po radość i zdrowie. Cieszę się, że jesteśmy tu w Kielcach na tym wyścigu. Wspaniałe tradycje, bo przecież kolarze kieleccy, między innymi Tomek Brożyna, wygrywał Tour de Pologne 23 lata temu, kiedy największe sławy kolarskie jechały w wyścigu dookoła Polski. Wcześniej był drugi, trzeci nawet, no i Zbyszek Piątek wygrał też Tour de Pologne i myśmy kiedyś stworzyli tutaj taką paczkę, że byliśmy najlepsi na Tour de Pologne drużynowo. To było coś niesamowitego i wtedy o Koronie Kielce mówiła cała Polska. Także piękne tradycje, ja się cieszę jako kibic, jako dziennikarz i jako ten, który kocha kolarstwo.
23 ekipy, a wśród nich sprinterzy, górale czy specjaliści od ucieczek. I wszyscy mają marzenie, aby pokazać się z jak najlepszej strony.
Wracam po wielu problemach zdrowotnych, ale na pewno będę walczył, będę pomagał ekipie, jak będę mógł. Mam nadzieję, że dla mnie też będzie okazja, żeby pokazać się z jak najlepszej strony w ucieczce, także zobaczymy. No, jestem pełen nadziei, ciężko trenowałem, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
W sukcesy na trasach wyścigu wierzy również pochodzący z Bielin trener polskiej reprezentacji Tomasz Brożyna.
Mamy młody skład ambitnych zawodników, chcących się pokazać, chcących awansować też do tej jakby czołówki światowej, więc to jest no, znakomity wyścig do tego, żeby się pokazać szerokiej publiczności kolarskiej i nie tylko. To jest dla nich szansa i ja mam nadzieję, że oni oddadzą serducho do tego, żeby powalczyć o jak najlepsze miejsce, o to, żeby się jak najlepiej pokazać i o to, żeby zaprezentować barwy narodowe jak najlepiej.
Reprezentacja Polski sobie stawia cele jak co roku, czyli walka na każdych etapach i przede wszystkim walka o wygranie któregoś z etapów.
Kibicuję wszystkim polskim zawodnikom jednakowo, no, ale oczywiście startuje mój syn, także tutaj jakby to serce zdecydowanie mocniej bije i może to jest ten taki troszkę większy dreszcz emocji.
Kolarze wyruszyli z Kielc, aby walczyć o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej siedmioetapowego wyścigu. Do pokonania mają trasę o długości 1200 km. Wyścig zakończy się w Krakowie 5 sierpnia.